Więc to wychodzi fajnie. Podobał mi się też William Hurt, który no miał po prostu wymalowane na twarzy ten wkurw Thunderbolta Rossa z komiksów. No niestety William Hurt już nie żyje, no szkoda, niech będzie mu pamięci. I gdzie to się zaczyna problem, bo jak mówię, pierwszy akt jest bardzo fajny. Problemy zaczynają się wtedy, gdy Banner wyrusza do Ameryki i wtedy film, no kurczę, no jest Tom i Jerry, no po prostu generał Ross gania za myszą. Opakowaną, zieloną myszą, zajebistą myszą, ale wciąż myszą. <laughs> No bo nie, no to przesadzam, ale wiecie, o co chodzi. Tim Roth. Cudowny aktor, uwielbiam go, ale w tym filmie jest tak bardzo żaden. Choć wyjściowo to była fajna postać, bo on gra, wiecie, starego żołnierza, którego dla niego to jest po prostu całe życie, to wojsko. I wiecie, jak przyjmuje ofertę od Rossa i tam, wiecie, szykują mu te super serum żołnierza, <laughs> który generał Ross trzyma dosłownie w lodówce, ale dobra, to nieważne. I wiecie, on chce więcej, więcej, aż w końcu się zamienia w abominację. I to byłby fajny wątek, tylko że w tym filmie to tak kurwa nie działa. No i CGI, kurwa, no widać, że się zestarzało. Ta walka też końcowa dosłownie na jednej ulicy to jest najgorszy możliwy koniec filmów superbohaterskich, czyli dwa bloby w CGI biją się dosłownie kurwa na jednej ulicy w jednym mieście. Ale nie powiem, że jak na końcu Hulk robi Hulk Smash, to wychodzi fajnie. To wychodzi to fajnie. Także sami widzicie, jest to film, który ma swoje plusy, ma też swoje wady. No też wielu ludzi go krytykuje za to, że no ma mało wspólnego z MCU, nawet ta scena przed napisami, gdzie Iron Man przychodzi do generała Rossa i tam go się pyta o Hulka, no to <laughs> tak patrząc na następny film, który nie ma sensu. Więc no, powiem tak, jako część kurczę, pogubiłem się trochę, w każdym razie. Powiem tak, mimo wszystkich wad, mimo wszystkiego, polecił wam ten film, bo to jest naprawdę ciekawy trochę, no, wehikuł czasu, trochę inny. I przenieśmy się do MCU, dlatego ten film dostanie ode mnie takie mocne 6 na 10 z serduszkiem. No i polecam wam go serdecznie.